Dzień dobry, cześć. Witam Cię w takim troszeczkę innym formacie niż zazwyczaj się spotykamy. Chcę spróbować takiego kontaktu poprzez nagrania wideo. Nagrania wideo może z takimi troszeczkę głębszymi przemyśleniami. Wydaje mi się, że obecnie w internecie bardzo dużo jest takich krótkich, szybkich filmików kolorowych, cukierkowych. Chyba nie czuję się dość dobrze w takim formacie. Czuję się lepiej w takim formacie bardziej autentycznym. Dlatego ten film nie jest jakoś mocno wyedytowany, ale mam nadzieję, że będzie dla Ciebie wartościowy. I chcę podzielić się właśnie dzisiaj na początek przemyśleniami dotyczącymi takich największych wyzwań, które obecnie uważam są w fizjoterapii, albo może nie w fizjoterapii, ale które są takim problemem dla pacjentów. To z czym pacjenci najczęściej przychodzą do fizjoterapeuty. Oczywiście najczęściej przychodzą z bólem. I o tym mówią. Natomiast jeżeli wejdziemy sobie troszeczkę głębiej i porozmawiamy z pacjentami troszeczkę głębiej, damy ten czas na to, żeby troszeczkę więcej poopowiadali, to wychodzi, że przychodzą z obawami, z lękiem przed tym, co będzie, czy nie, czy ten ból minie, czy nie spotka ich trwała niepełnosprawność, bo w internecie przeczytali o tym, że ludzie lądują na stole operacyjnym, że cierpią z powodu bólu wiele miesięcy. Natomiast też trzeba pamiętać, że w internecie opisywane są te skrajne przypadki, czyli jeżeli ktoś przeszedł jakąś przypadłość w sposób taki lżejszy, to raczej nie pisze o tym w internecie. No i to ta sytuacja napędza taką spiralę lęku nawzajem. Oczywiście nie ma się co, co dziwić. No zresztą tak algorytmy internetowe mediów społecznościowych, wyszukiwarek są skonstruowane, że bazują na emocjach i, i podsycają nam to, co wzbudza emocje. A pacjenci najczęściej przychodzą ze sprawami przeciążeniowymi, Takie rzeczy, diagnozy jak na przykład dyskopatia padają po prostu za często. Bardzo często dyskopatia po prostu nie boli. Problemem jest to, że za długo przebywamy w jednej pozycji bądź też wykonujemy zbyt dużo powtarzalnych ruchów. Więc dochodzi do przeciążenia struktur, tkanek miękkich, układu nerwowego. Zresztą ja też nie lubię dzielić, nie lubię tego właśnie rozdzielania pracy poszczególnych układów, czy takiego redukcjonistycznego myślenia i dzielenia człowieka na działanie poszczególnych mięśni, układów ciała, takie wchodzenie coraz, coraz głębiej w jakieś struktury, wręcz już nie wiem, w jakieś włókna mięśniowe pojedyncze, bo takie redukcjonistyczne myślenie po prostu nie, nie pomaga pacjentom, nie pomaga w fizjoterapii. Takie redukcjonistyczne myślenie i wchodzenie bardzo szczegółowo w tkanki, w komórki jest pomocne w laboratorium do tego, żeby opracowywać nowe leki, opracowywać nowe formy terapii, takie inwazyjne, chirurgiczne. Niekoniecznie pomaga to w gabinecie fizjoterapeuty. Jako fizjoterapeuci troszeczkę, no mamy dość mocno ograniczone możliwości działania. Troszeczkę jesteśmy przeceniani, tak uważam, że nasze ręce potrafią coś leczyć i potrafią coś naprawiać, to troszeczkę jest przecenione. To, co my możemy robić, to pomóc pacjentowi zidentyfikować te przeszkody do zdrowienia, co może w swoim życiu poprawić, zmienić, zidentyfikować, co właśnie może być taką pierwotną przyczyną tego bólu. Oczywiście to są hipotezy, nigdy nie mamy stuprocentowej pewności. Mm, ale to naprawianie rękami czy jakimiś metodami jest po prostu mocno przereklamowane. I doszedłem do takich wniosków po kilkunastu latach pracy jako fizjoterapeuta i przepracowaniu naprawdę tysięcy godzin z pacjentami. I to oczywiście może też być troszkę wypalające dla fizjoterapeuty, bo, bo, bo nagle tutaj wydał kilkadziesiąt tysięcy złotych na kursy, które tak nie do końca działają tak, jak to jest opisywane przez twórców tych metod. Nasz organizm potrafi znakomicie sobie radzić samodzielnie z uszkodzeniami, z kontuzjami, potrafi leczyć się samodzielnie. To jest niezwykle złożony mechanizm, niezwykle złożony organizm, tak? Człowiek.
I, i jako fizjoterapeuci mamy troszeczkę ograniczone działanie. Oczywiście możemy ten ból modulować w pewien sposób. O czym tutaj mówimy, jeżeli mówimy o modulowaniu bólu? Chodzi o to, że jak przykładamy swoje ręce bądź też inny czyn, inny bodziec fizykalny, ciepło, zimno, prądy, to w pewien sposób modulujemy na chwilę pracę układu nerwowego. Więc tłumi, możemy tłumić to przetwarzanie bólu. Bardzo często jest to chwilowe, u niektórych osób wystarczające do tego, żeby mogli ponownie wystartować, wrócić do życia, ale to działanie raczej jest takie bliższe tabletki przeciwbólowej niż jakiegoś rzeczywiście naprawiania, bez skutków tabletki, tabletki przeciwbólowej, więc tu jest jakby ta zaleta pracy czy to manualnej, czy, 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 czy fizykoterapii, czyli na chwilę modulujemy ból po to, żeby pomóc pacjentowi wrócić do życia, do aktywności. Więc tutaj niczego po prostu nie naprawiamy. Bardzo często ludzie przychodzą właśnie z takim poczuciem, że są zepsuci i że terapeuta ich naprawi, no bo jak wyszli od terapeuty, poczuli się lepiej, no to oznacza, że coś zostało naprawione. Natomiast to doszło po prostu do modulowania bólu, więc chwilowej pracy, zmiany pracy układu nerwowego. Każdy bodziec, który przykładamy do naszego organizmu, oddziałuje w jakiś sposób na nasz organizm. Nawet relacje międzyludzkie również oddziałują na to, w jaki sposób nasz układ nerwowy przetwarza informacje. Jeżeli otaczasz się ludźmi, no, którzy przypominają ci ciągle o tym bólu, jeżeli otaczasz się ludźmi, którzy cię stresują, przez których się napinasz, no to też fizycznie w ciele nie będziesz czuć się dobrze. Mamy się otaczać ludźmi, przy których czujemy się bezpiecznie, więc fizjoterapeuta też ma pełnić taką rolę osoby, przy której czujesz się bezpiecznie, która pomaga przeprowadzić cię przez proces powrotu do zdrowia. I ja to też zauważam, znaczy staram się też to przekładać na praktykę, nie tylko żeby być teoretykiem, który o tym opowiada, ale staram się to też przełożyć na praktykę w postaci mojej takiej działalności też pozazawodowej, społecznej, za którą obecnie nie biorę żadnego wynagrodzenia, a realizuję to w postaci tworzenia drużyny piłki nożnej osób po amputacjach, organizacji treningów piłkarskich dla dzieci z niepełnosprawnościami ruchowymi, czy też ostatnio rozpoczęliśmy treningi piłkarskie dla pań pięćdziesiąt pięć plus, gdzie przychodzą kobiety, Grają w piłę. Naprawdę jesteśmy bardzo zaskoczeni całą ekipą, która to organizuje, na jakim, z jakim zaangażowaniem są te treningi. Dzisiaj skończyliśmy kilka godzin temu treningi, powiedzieliśmy, że kolejny będzie za cztery tygodnie ze względu na dostępność obiektu, święta, majówka, więc tutaj panie powiedziały, że to absolutnie jakby nie ma takiej opcji. One muszą po prostu spotkać się za tydzień i znowu tą piłkę zagrać i pobiegać i zmęczyć się. Dzisiaj była brzydka pogoda, a rano padało i mimo wszystko, i mimo tego była stuprocentowa frekwencja. Wszystkie panie, które były na pierwszym treningu, znowu wróciły i zaprosiły jeszcze koleżanki. Więc coś po prostu pięknego, aż, aż, aż tutaj ciarki mnie przechodzą. I więc mamy ekipę, społeczność, która dobrze ze sobą spędza czas. Ma zwyrodnienia, ma dyskopatię, ma przykurcze mięśniowe, ma jakieś osłabienia siły mięśniowej. Więc to są panie, które nie, niekoniecznie regularnie chodzą na siłownię czy na, na, na fitness. No wiadomo, są oczywiście aktywne i, i się ruszają, ale za wiele nie miały do czynienia w przeszłości z piłką nożną. Dla niektórych był to taki pierwszy kontakt, można powiedzieć, w klubie z trenerem, treningi, podania, strzały, tak? E, jakaś taktyka, więc super sprawa. I w tej grupie i, i właśnie w, w, tych, w tych okolicznościach takiego uśmiechu, takiego pozytywnego, mm, pozytywnej grupy nikogo nic nie bolało. Tam nie ma opowiadania o tym, że tutaj biodro mnie boli, że tu mnie boli bark. To gdzieś tam przed treningiem wspominały, że miały takie kontuzje wcześniejsze, ale w czasie treningu nie ma, nie ma, nie ma w ogóle takich, takich dyskusji, więc okazuje się, że to ciało może się ruszać. Tylko nadaliśmy temu inny kontekst, temu ruchowi. Pozytywny kontekst związany z byciem w przyjemnej grupie, gdzie nie ma czasu na opowiadanie właśnie o tym, jak to się źle czuje, tylko chce się pokazać przed koleżanką, że jest dobrze. W gabinecie jest trochę inaczej i z tym jest rzeczywiście, no dla mnie problem. Przychodzą ludzie, którzy chcą opowiadać o swoim cierpieniu, o swoim bólu, o tym, czego nie mogą. I, i trudno jest pokazać w warunkach gabinetowych to, jak dużo ten organizm może. Stąd też właśnie pomysł na te treningi, czyli stworzenie okazji, stworzenie takiej sytuacji, gdzie nie ma tej przestrzeni na opowiadanie, czego nie mogę, tylko jest przestrzeń na to, żeby pokazać, ile mogę. Więc bardzo przyjemne doświadczenie. Mm, takich kilka moich przemyśleń, kilkunastominutowych. Mam nadzieję, że wysłuchałeś, wysłuchałaś tego w całości. Byłoby mi bardzo miło. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli podzielisz się swoimi też jakimiś przemyśleniami na temat tego nagrania, na temat tego, co mówiłem.
W komentarzu, to jest troszkę jakby ryzykowne z mojej strony, proszę nie od komentarze, ponieważ w większości jak ktoś komentuje coś w internecie, to raczej po to, żeby skrytykować, a te osoby, którym się podobało, to bardzo często no, albo nic nie piszą, nic nie mówią, nic nie mówią, albo dzielą się tym w wiadomości prywatnej. No ale cóż, podejmuję to ryzyko i, i ciekaw jestem Twoich e, opinii, czy dobrze Ci się tego słuchało, czy chcesz więcej takich materiałów. Bardzo Ci dziękuję. Pozdrawiam.